Cześć, jestem Kasia z Mydłoteki, a dzisiaj będę robić mydło, które wygląda tak i które wyrwałam i ocaliłam ze szponów krwiożerczego olejku zapachowego. Zapraszam. O co chodzi z tym olejkiem zapachowym krwiożerczym, który czyhał na moje mydło? To jest mydło, które posiada dwie warstwy. Ta warstwa, czyli taka bardzo ciemnobrązowa, to jest warstwa, która pachnie czekoladą i użyłam do jej zrobienia olejku czekoladowego. A ta warstwa biała to jest warstwa, która pachnie bzem. Ja wiem, że to może się wydawać dziwną kombinacją, ale te zapachy się bardzo ładnie ze sobą mieszają i bardzo dobrze się nawzajem uzupełniają. No jeżeli jest tak dobrze, to czemu taki dramatyczny tytuł i czemu było tak źle? Olejki zapachowe, no i przy robieniu mydła mogą robić niezłe psikusy. To są takie substancje, które mogą powodować w mydle problemy. Jednym z takich problemów jest problem ze zmianą koloru. I tutaj oprócz oczywiście kakao, którego użyłam do zabarwienia tej brązowej warstwy mydła, użyłam też olejku czekoladowego, który też ma wpływ na kolor tej warstwy. I jak to się dzieje? Olejek czekoladowy, którego użyłam, posiada dość sporo w swoim składzie waniliny. Wanilina to jest taka substancja, która wpływa na kolor mydła i zabarwia je, w zależności oczywiście od zawartości, od procenta zawartości, na kolor taki od ciemnożółtego po właśnie ciemny brąz. Olejek czekoladowy, którego ja użyłam, zawiera sporo waniliny, w związku z czym ja wiem i wiedziałam wcześniej, że nie mogę na przykład tej warstwy dolnej zrobić białej i nie mogę też tego olejku dodać do warstwy białej, dlatego że ona nie będzie już biała po 2-3 dniach, kiedy ta wanilina właśnie się utlenia i powoduje zmianę koloru w mydle. No a druga kwestia, i to jest już ta kwestia właściwa, to jest właśnie olejek bzowy, który dodałam do części białej mydła. Ten olejek to jest olejek, który przyspiesza gęstnienie masy mydlanej. No i tutaj mamy jakby dwa końce spektrum. Są olejki, które w ogóle nie przyspieszają masy mydlanej i są olejki, które robią beton. Teraz co to znaczy beton? Beton to jest taka sytuacja, gdzie wlewamy olejek zapachowy do masy i masa robi się po prostu, no jak sama nazwa wskazuje, betonowa, czyli zastyga tak szybko, że praktycznie nie jesteśmy w stanie przełożyć jej do foremki. To jest taka sytuacja, której szczerze nienawidzę i myślę, że większość osób, które <laughs> robią mydło i były w takiej sytuacji, no zgodzą się ze mną, że no to jest bardzo niepożądana sytuacja i staramy się naprawdę tej sytuacji unikać. No ale tego nie wiadomo, jeżeli pierwszy raz na przykład stykamy się z danym olejkiem i nie wiemy o nim tego, bo na przykład producent nam tego nie zdradza nijak, no to niestety może nam się taki beton przydarzyć. Ale właśnie w tym spektrum jest całe mnóstwo olejków, które nie powodują betonu, a przyspieszają na przykład znacznie bądź mniej znacznie gęstnienie masy mydlanej. Ja na szczęście o tym wiedziałam, więc jakby tutaj chciałam to wykorzystać i pokazać, że można sobie też w takiej sytuacji jakoś poradzić. Najgorzej oczywiście, jeżeli planujemy jakieś bardzo skomplikowane wzorki, swirle i tak dalej, mamy tam 5 rodzajów mas, no to tutaj już generalnie, jeżeli ta masa zaczyna szybko przyspieszać i zastygać, no to jeżeli potrzebny jest nam taki naprawdę, potrzebna jest nam taka bardzo wolna masa, czyli taka, która jest rzadka, no to już troszeczkę mamy posprzątane. W innej sytuacji, właściwie dużo lepszej sytuacji jesteśmy, kiedy robimy tylko i wyłącznie warstwy, bo nie potrzebujemy tak dużo czasu i możemy tutaj sprawnie to jakoś podzielić. Jak zobaczysz u mnie w nagraniu, ta masa przyspieszyła dość znacznie i ja ją już potem na końcu wykładam szpatułką, ale to wciąż nie przeszkodziło mi w tym, żeby ten wzorek się jakoś udał. Jak można sobie w takiej sytuacji poradzić? Jak uniknąć takiej sytuacji? Najłatwiej byłoby, gdyby producenci olejków zapachowych podawali takie informacje w momencie zakupu, prawda? Więc mamy jakiś tam olejek, patrzymy sobie na stronę internetową i producent podaje na przykład ten olejek zawiera 7% waniliny i przyspiesza gęstnienie masy mydlanej. No ale na razie tak w Polsce jakby to nie jest aż tak rozwinięte. Ja nad tym pracuję, będę chciała tutaj podziałać coś w tym kierunku, ale zanim to się stanie, to ja bardzo uczulam zawsze, że warto jest zrobić testy. Czyli na bardzo małych partiach mydła robimy testy olejków, których wcześniej nie stosowałyśmy. Jeżeli decydujemy się robić dużą partię mydła i używamy właśnie takiego nieznanego olejku, no to tu dużo ryzykujemy. A testy pozwalają nam obserwować to mydło, obserwować tą masę i właśnie w taki sposób najlepiej jest olejki sprawdzać, czyli na małych partiach mydła. Możemy też danego olejku nie stosować. Czasami jednak, tak jak tutaj w tym przypadku, ten zapach czekolady jest naprawdę piękny. To jest jeden z takich olejków, które naprawdę świetnie uchwyciły esencję czekolady. Ja bardzo <laughs> lubię zapach czekolady, <laughs> mimo że on nie jest taki wyraźny i być może czekolada smakuje lepiej niż pachnie, ale jednak mimo wszystko ten zapach jest bardzo piękny i mimo że ja wiem, że ten olejek powoduje właśnie deskolorację, czyli to, że to mydło będzie brązowe, ja go używam z taką pełną świadomością tego, że no niestety muszę robić ciemne mydło. Stąd to mydło ma właśnie taki kolor i jest barwione kakao. Pewną informacją, taką wskazującą na to, że możemy mieć do czynienia z olejkiem zawierającym wanilinę i tym samym zmieniającym nam kolor mydła, jest zapach, który jest słodki, to znaczy to są olejki zapachowe, które pachną słodko, czyli wszystkie olejki, które są czekoladowe, czekoladopodobne, jakieś ciemna czekolada, biała czekolada, ciasteczka, te sprawy i wanilia. I wszelkie waniliowe zapachy, kombinacje zapachów wanilii z czymś tam, no to bardzo często właśnie będą zawierały i można przypuszczać, że będą zawierały wanilinę i będą powodować nam niestety tę zmianę koloru. A ja zapraszam już do oglądania wideo.
A tak wygląda przepis na mydło kakaowe o zapachu czekolady. Ten przepis znajdziesz też w opisie pod filmem i na moim blogu. Dodatkowo, jeżeli nie chcesz używać olejków zapachowych w swoim mydle, w opisie filmu znajdziesz link do posta blogowego, w którym podaję rozmaite kompozycje zapachowe z olejków eterycznych. Ważna sprawa, część wody w tym mydle została zastąpiona mleczkiem kokosowym, ale jeśli nie masz i nie używasz mleczka kokosowego, zwiększ ilość wody o 110 gramów. Zaczynamy od rozpuszczenia kakao w gorącej wodzie. Nie jest to konieczne, ale bardzo ułatwia potem dodawanie kakao do masy mydlanej. W następnym kroku odmierzam mleczko kokosowe. Odmierzam go 110 gramów. A tu jak widać mieszam mieszadełkiem do spieniania mleka dwutlenek tytanu, który wcześniej rozmieszałam z niewielką ilością oleju. Dwutlenek tytanu najlepiej rozpuszcza się właśnie w tłuszczach, nie w wodzie. Jeśli nie chcesz dodawać dwutlenku tytanu do swojego mydła, pomiń ten krok. Przed zrobieniem mydła przygotuj potrzebne składniki oraz sprzęty. Ja mam tutaj foremkę. Jej wymiary znajdziesz w opisie pod filmikiem. Tu znajduje się odmierzone mleczko kokosowe. Tutaj kakao rozpuszczone w gorącej wodzie. Tu mamy olejki zapachowe. U mnie olejek bzowy oraz olejek czekoladowy, dwutlenek tytanu i anyżek do ozdobienia wierzchu mydła. Zaczynamy od odmierzania tłuszczów miękkich. Odmierzam 322 gramy oliwy. To może też być oliwa z wytłoczyn oliwek. Pamiętaj tylko, że może ona przyspieszać gęstnienie masy mydlanej. W kolejnym kroku odmierzam 35 gramów oleju rycynowego. Przechodzimy do odmierzania tłuszczów twardych. Odmierzam je od razu w garnku, w którym będę mogła je podgrzać. I na pierwszy ogień idzie olej kokosowy, którego odmierzam 210 gramów. Następne w kolejce są masło shea i masło kakaowe. Masła shea odmierzam 84 gramy, a masła kakaowego 49 gramów.
Przechodzimy do odmierzania składników na ług. Odmierzam zatem 156 gramów wody, najlepiej destylowanej, i 99 gramów wodorotlenku sodu. Jeżeli używasz oliwy z wytłoczyn, odmierz 98 gramów wodorotlenku sodu. Wsypujemy wodorotlenek sodu do wody i bardzo dokładnie mieszamy. Uwaga na zastygającą na dnie skorupę. Naczynie z wodorotlenkiem można umieścić w zlewie z zimną wodą, żeby szybciej ostygł. A ja rozpuściłam już tłuszcze twarde. Przelewam je do tłuszczów miękkich, tak żeby je zmieszać ze sobą. Temperatura po takim zmieszaniu wynosi 28 stopni, jest więc dosyć niska. No i następnym moim krokiem będzie oczywiście wlanie ługu. Ług tutaj poza kadrem zmierzyłam mu temperaturę i wynosiła ona około 35 stopni. Po lekkim wymieszaniu szpatułką dodaję mleczko kokosowe, które wcześniej sobie odmierzyłam. I tutaj oczywiście musimy użyć blendera, żeby to wszystko się nam dość dobrze wymieszało. Sama szpatułka nie wystarczy, ale pamiętajmy, żeby tego blendera nie nadużywać. I ważna sprawa, unosimy nieco końcówkę blendera do góry, żeby pozbyć się bąbelków powietrza. I tak mniej więcej wygląda masa, która osiągnęła emulsję. Możemy ją teraz podzielić na dwie części. To właśnie robię. Nie jest to aż takie ważne, żeby one były równe. Odmierzam sobie jakieś 300 gramów masy w jednym pojemniku, a do reszty dodaję kakao, które wcześniej rozpuściłam w wodzie i mieszam wszystko szpatułką. Następnie dodaję olejek zapachowy o zapachu czekolady. Ja wiem, ponieważ wcześniej go używałam, że to jest olejek, który nie spowoduje żadnego przyspieszenia masy. A tutaj do drugiej części masy dodaję już dwutlenek tytanu, ponieważ chcę, żeby była ona jak najbardziej biała.
Mieszam wszystko i dodaję olejek bzowy. Olejek bzowy, który posiadam, przyspiesza gęstnienie masy mydlanej, więc w związku z czym można zaobserwować, jak ta masa dosyć szybko gęstnieje. Ja jej tutaj specjalnie nie blenduję blenderem. Jak widzisz, masa jest coraz bardziej gęsta. Na szczęście nie zaszło zjawisko betonozy, czyli mydło nam tutaj się tak mocno nie utwardziło, żeby nie można go było przelać bądź przełożyć. A ja blenduję resztę masy kakaowej i zaraz wleję ją do foremki. Będzie ona stanowiła dół mojego mydła. Masa po zblendowaniu owszem zgęstniała, ale wciąż da się ją przelać do foremki i jej konsystencja wciąż pozwala nam na pracę z mydłem. A tutaj, uwaga, uwaga, możesz zobaczyć, jak bardzo zgęstniała masa biała. Ja ją praktycznie muszę wykładać, nie mogę jej już przelać. Na szczęście to jeszcze nie jest stadium betonu, ale widać wyraźnie, że olejek o zapachu bzu przyspieszył gęstnienie masy, no i trochę utrudnił pracę z mydłem. Czy da się z tego coś jeszcze wyciągnąć i ocalić to mydło? Tak, jak najbardziej. Ja tutaj używam łyżki, żeby zrobić wzorek. A na koniec wyłożę resztkę masy na wierzch mydła, tak żeby był bardziej jednolity. I ozdobię go też anyżkiem. Jeżeli nie lubisz ozdabiać mydła, denerwują Cię takie ozdoby na wierzchu, to możesz oczywiście pominąć ten krok. Anyżek nie jest obowiązkowy. Ostatnie poprawki wierzchu mydła. Możesz też użyć odrobiny kakao i wsypać je na przykład do zaparzacza do herbaty i tak jak ja tutaj posypać tym kakałem wierzch mydła. Mydło oczywiście odstawiamy na kilka dni w jakieś niedostępne dla dzieci bądź psów miejsce. A tak wygląda mydło. Po kilku dniach, kiedy przeszło już saponifikację, wyciągam je tutaj z foremki i będę je kroić.
Kroję je w krajalnicy do mydła, ale można też zrobić to nożem. I jak widać, mimo tej początkowej katastrofy z przyspieszeniem gęstnienia masy mydlanej pod wpływem olejku bzowego, jakoś udało się to mydło uratować. Mydło kroję na dwie różne grubości, ponieważ lubię używać nieco cieńszych mydeł do rąk, a nieco grubszych pod prysznic. Ale oczywiście pokroić możesz mydło w dowolny sposób, taki jaki Ci pasuje. A tak już wygląda zrobione mydło. A tutaj porównanie mydła, w którym użyłam dwutlenku tytanu, z mydłem, w którym dwutlenku nie stosowałam. Masa bez dwutlenku tytanu jest zdecydowanie mniej biała, wpada w kolor żółty i trzeba wziąć sobie to pod uwagę podczas projektowania wyglądu mydła. Mam nadzieję, że podobał Ci się filmik. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem.